Nadeszła pora na ocenę każdej walki o odznakę Asha w regionie Kalos. Jak zawsze pod uwagę będę brał strategię, elementy fabularne i animacje. I to ostatnie jest w tym regionie szczególnie wyborne. Zobaczmy, jak Ash poradzi sobie z nowym typem baśniowym oraz mega ewolucjami. Tak więc zaczynajmy. Pierwszym liderem, z którym zmierzy się Ash w regionie Kalos, jest fotografka Viola, specjalistka od typów robaczych. Surskit kontra Pikachu. Na tym etapie przygody elektryczny szczur jest już weteranem, który przetrwał walki z o wiele większymi i silniejszymi potworkami niż mały owad podatny na jego ruchy. Nie powinno więc nikogo dziwić, że przegrał walkę. Będąc fair, Pikachu nie jest przystosowany do walki z tak dużą ilością wysokiej jakości animacji. Jego oczka zatem po prostu nie nadążają. Kalos już od pierwszej sali prezentuje sobą poziom wyższy od wszystkiego, czym to anime do tej pory było. Dynamiczna kamera podążająca za każdym ruchem Pokemona, umieszczająca go na polu bitwy zamiast kolorowym tle, mającym dawać iluzję szybkości. Pokemony reagują na otrzymane obrażenia i w tym samym ruchu przygotowują się do użycia własnego ataku. Tego rodzaju animacje mogliśmy do tej pory zobaczyć może w filmach kinowych, więc naprawdę chciałbym podkreślić, jak niesamowite jest to, że taka jakość jest osiągalna w wychodzącym cotygodniowo anime. Miejsce Pikachu zajmuje Fletchling. Jako że lata, nie przeszkadza mu zamrożona przez Surskita ziemia i z łatwością unika kleistej sieci, bez problemu pokonując oponenta. Drugim i ostatnim Pokemonem liderki jest Vivillon. Mogło wydawać się, że Surskit opuścił pole bitwy bez wyrządzenia ptaszkowi żadnych obrażeń, ale tak naprawdę przygotował wszystkie pułapki potrzebne do poradzenia sobie z drugim stworkiem Asha. Motyl używa psychicznego ciosu, aby przywalić Fletchlingiem w zamrożoną ziemię i podmuchem wiatru wrzuca go w pajęczynę. Bez uprzedniej wiedzy o strategii Violi, rezultat tej walki był znany, zanim Vivillon w ogóle wyszedł z Pokebola. Absolutnie kocham tego rodzaju strategię. Do naszego protagonisty wreszcie odważa się zagadać Serena. Mówi mu ona, że byli razem na kolonii, kiedy byli dziećmi, czyli z tydzień temu. To ja, to ja, ta co płakała, pamiętasz mnie? Na co Ash odpowiada, nie, nie pamiętam ciebie, kim ty jesteś, co ty robisz, idź sobie. Serena wspomina, że Ash mówił, że się nigdy nie podda. I w sumie brzmi to jak coś, co by powiedział, więc jej wierzy. Ten dziewięcioletni Ash miał jednak łeb na karku, dlatego decyduje się zaaplikować tę lekcję również dzisiaj. Po sesji treningowej jesteśmy gotowi na rewanż. Surskit kontra Pikachu. Mysz przyzwyczaiła się do lepszej animacji i jest w stanie dostrzec trajektorię ruchów przeciwnika. Nie jest za to w stanie powstrzymać owada od ponownego zamrożenia pola, ale przy użyciu ogona może ustać w miejscu i go wykończyć. Teraz pora na rewanż Fletchlinga. Tym razem lepiej przyjmuje na siebie ataki, ale z zaskoczenia bierze go usypiający proszek. Do bitwy wraca Pikachu, który ugruntowuje się swoim ogonem, aby nie dać się wywiać, ale również pada ofiarą uśpienia. Szybko myśląc, używa na sobie ataku, aby się ocknąć i kończy starcie. Jak na pierwszą walkę o odznakę, znaleźć było tu można dużą ilość strategii po obu stronach. I wciąż jest to dla mnie niesamowite, że walka ze zwyczajnymi robakami została przemieniona w prawdziwy spektakl. dziewięć na dziesięć. Bohaterowie chcą odwiedzić zamek Bitew. Zaprowadza ich tam dwójka raperów, którzy próbują im pokazać, jak fajne jest to miejsce. Mamy tytuły, mamy peleryny, mamy rękawiczki, mamy walki, mamy tego kolesia, co się wspina po ścianach.
To jest Grant, jest fanem ścian i liderem sali specjalizującym się w typach kamiennych. Ukazuje swoją siłę, wyzywając Violę do walki i pokonując jej małego robaka przy użyciu dziesięciu ton kamieni. Kiedy Ash wreszcie trafia do jego sali, może dostać się na stadion przy użyciu windy lub wspinając się po ścianie bez żadnego zabezpieczenia. I nasz bohater nigdy nie zmarnuje okazji na bezcelowe narażanie życia. Rozpoczynamy walkę. Onix kontra Froakie. Po zobaczeniu jego techniki w walce z Violą, Ash wytrenował swoje Pokemony, aby były gotowe na atak kamiennym grobowcem. Dlatego żaba może go wykorzystać, aby dostać się bliżej do celu. Froakiemu udaje się wykończyć kamiennego węża. Następny i ostatni Pokemon lidera to Tyrant. Żaba ponownie łatwo radzi sobie z kamiennym grobowcem, ale w powietrzu nie może uniknąć Draco Meteor. Drugim Pokemonem Asha jest Fletchling, którego ataki Tyrant po prostu zjada. Ptak nie może uciec od dinozaura nawet w przestworzach i pada. Walka nie jest w tym momencie kończona, bo według reguł Granta jego oponent może użyć całej swojej drużyny. Nadchodzi więc pora na Pikachu. Lider mówi, że wspinaczka po Draco Meteor w przeciwieństwie do kamiennego grobowca jest niemożliwa, po czym Ash natychmiast mu pokazuje, że się myli i odpowiedzią Granta jest powrót do ruchu, którego użyteczność w tej walce nie została jeszcze ani razu udokumentowana. Próbuje go wykończyć kamiennym grobowcem, który po raz kolejny jest kontrowany i tym razem kończy w ryj dinozaura i ten się nim zadławia, koniec. Mam wrażenie, że twórcy chcieli odtworzyć walkę z Roxy, która używa jedynie trzech Pokemonów przeciwko całej drużynie Asha, ale nie wypada to aż tak dobrze, kiedy nasz bohater ma przy sobie jedynie trzy stworki. Wyobraźcie sobie, jakby Ash przyszedł tu z pełną drużyną i po skończonej bitwie wciąż miał cztery Pokemony zdolne do walki. siedem na dziesięć. Zwykle liderom sali jest poświęcony jeden lub dwa, czasami trzy czy cztery odcinki. W przypadku Korriny jest ich aż siedem. Zatrzymuje ona naszych bohaterów i wyzywa Asha do walki numer dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to bitwa między Lucario i Pikachu, w której mysz jest dominowana od początku do końca. Zwłaszcza ten jeden cios kościopędem jest niesamowicie satysfakcjonujący. Ash przegrywa i Korrina osiąga dziewięćdziesiąte dziewiąte zwycięstwo z rzędu. Ujawnia, że jest liderką, która według tradycji musi posiadać Pokemona z mega ewolucją. Aby się przygotować do otrzymania mega kamienia, wyznaczyła sobie cel stu zwycięstw. Po każdym bierze odcisk łapy pokonanego Pokemona na pamiątkę. Mamy potwierdzenie, że Pikachu wciąż kocha ketchup. Zespół R prezentują się jako znawcy mega ewolucji i pożyczają Lucario oraz Pikachu, aby dowiedzieć się więcej o ich mega formach. Jessie jest przekonana, że Mega Pikachu musi istnieć, bo naczytała się za dużo lików. Korrina wykrywa, gdzie jej Pokemon został zabrany dzięki więzi zbudowanej na przemocy wobec zwierząt, którą teraz Lucario wyładowuje na swoich oponentach. Po setnej wygranej jest gotowa wyruszyć po Lucarionite i nasi bohaterowie chcą jej towarzyszyć. Zwykle to nowa postać dołącza się do naszej grupki. Tutaj jest na odwrót i ma to sens, bo przez pewien czas Korrina będzie praktycznie główną postacią tego anime. W miasteczku Geosenge bohaterowie są nakierowani do jaskini skrywającej mega kamień. Dostęp do niego blokuje Blaziken, Pokemony się leją i Lucario wygrywa. Ognisty starter okazuje się należeć do dziadka Korriny, który chciał ją przetestować, więc tu sobie żył, cholera wie ile tygodni. Lucario wreszcie mega ewoluuje i testuje swoją siłę w walce z Pikachu. Trochę ciężko kontrolować mu nową moc i staje się lekko agresywny. Przez długi czas nikt nie zauważa, że Lucario próbuje zabić Pikachu. Kiedy kopie leżącą mysz, wreszcie ogarniają, że coś może być nie tak.
Proszę się nie bać, puszek nie gryzie. Dziadek zatrzymuje walkę i sam daje jej lekcję, jak powinno się używać mega ewolucji. Lucario dziadka blokuje aurą, atakuje aurą, nawet unika aurą. Lucario Korriny musi się nauczyć farmić aurę, więc wysyła ją do osoby, od której sam się tego nauczył. W drodze do ich celu nasza grupka jest rozdzielona. Korrina musi używać do obrony przed zespołem R Pikachu i uświadamia sobie, że Pokemonowi trzeba wydawać polecenia, bo inaczej ten nie będzie wiedział, co robić. Niesamowita rewelacja jak na liderkę sali. Czy ona się tę walką tylko przyglądała do tej pory? Bohaterowie się odnajdują, Lucario mega ewoluuje i znów traci kontrolę. Ale potem jak Korrina do niego w kółko nawołuje, ten ją odzyskuje. Teraz Lucario faktycznie można pogłaskać. Okej. Wreszcie znajdują starszą panią, ekspertkę od mega ewolucji, która każe im układać kwiaty i obejrzeć dwa sezony solo leveling. Lucario i Korrina wreszcie opanowali farmienie aury i mogą wyruszyć w swoją drogę. Po lekcji tańca Ash jest gotowy się z nią zmierzyć. Mienfoo kontra Hawlucha. Korrina jasno jest najsilniejszym liderem sali, z jakim do tej pory się w Kalos zmierzyliśmy, więc nasz bohater decyduje się postawić wszystko na nową strategię rytmicznej walki, którą podłapał od początkującego trenera kilka odcinków temu i której nie opanował. Strategia ta była podbudowana w zeszłym odcinku i nawet w tym dostajemy flashback z treningu i można sobie pomyśleć, że do czegoś to dąży, ale Ash mówi, że nie, nie robimy tego, nie umiem tańczyć, walić to walczymy normalnie. Na co, na co to było? Po zrezygnowaniu ze strategii Hawlucha szybko radzi sobie z Mienfoo i Fletchinder z Machoke'iem. Nie ma się co dziwić, że reszta jej drużyny to popychadła. Kiedy miała wybór, wolała użyć Pikachu Asha zamiast nich, więc zostawia nas to z Mega Lucario. Fletchinder zadaje mu jeden cios i pada. Hawluczy nawet nie udaje się go dotknąć. Wszystko leży w łapach Pikachu. Lucario z łatwością odbija elektrokulę i blokuje stalowy ogon. Jedyny atak, na który nie ma odpowiedzi, to stary dobry piorun. Walka z dystansu wciąż jest niebezpieczna, bo kula aury zawsze trafia w cel. Ash wykorzystuje więc strategię z drugiej sali i używa stalowego ogona, aby się od niej wybić. Zderzenie Pokemonów zostawia je w okropnym stanie. Następne kilka ruchów o wszystkim zadecyduje. Lucario ładuje kulę aury i Pikachu elektrokulę. I byłby to fantastyczny moment na wsadzenie tej jakiejś ogromnej eksplozji i dramatycznego stania naprzeciw siebie Pokemonów, dopóki jeden z nich nie upadnie, ale zamiast dać temu zderzeniu ruchów jakikolwiek impact, następna scena daje wrażenie, jakby w ogóle do niego nie doszło i zamiast tego Pikachu używa kolejnego pioruna i kończy walkę. Po spędzeniu z Korriną siedmiu odcinków trochę rozczarowujące to było. Będąc szczerym, pierwsze dwa starcia Pikachu i Lucario zostawiły na mnie większe wrażenie. osiem na dziesięć. Po przybyciu do Komariny bohaterowie odkrywają, że furorę w mieście ostatnio robi Vanillite. Zabłąkał się jeden w mieście, trafił do centrum Pokemon i teraz każdy się nim z jakiegoś powodu zachwyca i traktuje jak legendarnego Pokemona. Patrzcie, latający lód Pokemon, zrobili loda Pokemona, ja pierdzielę! Zespół R go kradnie, aby móc otworzyć sklep z lodami. To jest ich faktyczny plan w tym odcinku. Przy okazji łapią dwa inne Pokemony lody. O ja pierniczę, patrzcie, Pokemony lody! Dziadek za armią typów trawiastych ratuje dzień i okazuje się być tutejszym liderem sali. Przechodzimy do walki z Ramosem. Jumpluff kontra Fletchinder. Roślinka przyzywa słońce, unika trochę ruchów i pada. Następny jest Weepinbell, którego szybkość w słonecznej pogodzie wzrasta. Nie ma on problemu reagować na ataki oponenta i nawet bezpośrednio atakować go w przestworzach. Kolejna jest Hawlucha, która szybko rujnuje sobie piszczel salto ciosem. Ptak robi zaś ścieżkę do podłóg. Udaje mu się zaatakować przeciwnika znienacka, ale Weepinbell znalazł jeszcze jedną plamę na ziemi. Ostatni wchodzi Frogadier, który używa swoich bombli, aby stworzyć maskę chroniącą przed trującym proszkiem i przycina roślinkę powietrznym asem. Finałowym Pokemonem Ramosa jest Gogoat. Koza pomiędzy kopaniem żabiotyłka robi sobie przerwę na głaskanie. Ash przypomina sobie lekcję Ramosa sprzed dziesięciu minut O cierpliwości i zwracaniu uwagi na otoczenie. Nagle uświadamia sobie, że jest w sali typów trawiastych i wystawienie Frogadiera to był okropny pomysł. Żaba również bierze sobie tę lekcję do serca i odnajduje przeciwnika za barierą liści oraz rozprasza go swoimi klonami, aby zadać decydujący cios. siedem na dziesięć. Następnym liderem sali jest Clemont. Mogliście go zobaczyć w tle innych odcinków, bo wraz z siostrą podróżują razem z Ashem. Jego sala w Lumiose była pierwszą, którą wyzwał, ale aby móc w niej zawalczyć, potrzeba przynajmniej czterech odznak. Tak Clemont zaprogramował robota, którego zmontował, aby wykonywał jego pracę za niego i który wykopuje go z sali. Anime to przewidziało, że A I będzie zabierać na pracę już dekadę temu. Po ośmiu odcinkach Clemont decyduje, że coś z tym w sumie przydałoby się zrobić, więc włamuje się do własnej sali i aktywuje protokół walki o nadpisanie rozkazów. Wygrywa kolejną świetnie zanimowaną potyczkę i nadaje swojemu tworowi nowe polecenie, aby przyjmował wyzwania niezależnie od ilości odznak, po czym znowu opuszcza salę. To, że Clemont nie wykonuje swojego obowiązku lidera, nie jest najwidoczniej żadnym problemem. Jego miejsce spokojnie może zająć chat G P T i dosłownie nikomu to nie przeszkadza. Nie jest to już wymogiem, ale Ash mówi, że jak już zdobędzie cztery odznaki, to tutaj wróci i zawalczy z samym Clemontem, bo ma do siebie szacunek. Prawie pięćdziesiąt odcinków później wracamy do Lumiose i tuż przed startem walki na salę wkracza sierżant Jenny. Czy Clemont wreszcie zapłaci za swoje grzechy? Nie, to robot jest aresztowany. Nawet miejsca w więzieniach nam zabierają! Clemont tłumaczy, że chat G P T nie może popełniać zbrodni, nie zaprogramował go w taki sposób. Zauważa, że ktoś mu skradł jego plany i teraz w mieście grasuje drugi robot. Przyłapują go na uczynku i okazuje się, że inny naukowiec chciał udoskonalić projekt lidera. Tak właśnie powstał Grok. Bohaterowie są zmuszeni oglądać walkę botów. Dosłownie content wygenerowany przez A I. Wszyscy dochodzą do wniosku, że to ssie i rozwiązują problem, zamieniając robota w Thermomix. Przechodzimy do walki. Bunnelby kontra Pikachu. Jest to nawiązanie do pierwszego starcia Asha i Clemonta. Pokemony używają nawet przez pierwszą połowę walki tych samych ruchów i tych samych animacji, ale wygląda to tak dobrze, że mi to nie przeszkadza. Ostatecznie mysz wychodzi zwycięsko. Następny jest Heliolisk, przeciwko któremu wychodzi Goodra. Nie nadąża ona za jaszczurem, który plącze jej się pod nogami i wybija z równowagi. Po byciu oślepioną i sparaliżowaną, biedna Goodra zostaje wycofana. Hawlucha wchodzi na pole, przywala jaszczurce i zostaje oślepiona. Wydaje się, że to dla niej koniec, ale Ash zauważa perfekcyjny moment na kontratak. I tak Clementowi zostaje już tylko Luxray. Natychmiast aktywuje elektryczny teren. Zwiększa to moc ruchów elektrycznych, po których Hawlucha polega. Na szczęście efekt ten wspomaga także Pikachu, ale nie na długo. Wracamy do sparaliżowanej Goodry. Ash przypomina sobie, że ta może przyzwać deszcz i dzięki swojej umiejętności leczy się z natrętnego statusu. Następnie każe Goodrze czekać. Dosłownie, używa ruchu czekanie, które akumuluje obrażenia i z podwojoną siłą wystrzeliwuje je w przeciwnika. I tyle starczy, aby skończyć pojedynek. Zauważam, że twórcom ciężko jest tworzyć ciekawą akcję dla większych stworków na czterech łapach. Nie zmienia to faktu, że pierwsza połowa tej walki była naprawdę świetna. dziewięć na dziesięć. W mieście Laver bohaterowie spotykają początkującego trenera Sawyera. Tutejsza liderka jest zajęta pokazem mody, więc Ash proponuje, aby razem potrenować. Wraz z Clemontem zaczyna trollować świeżaka, mówiąc mu, że typy Pokemonów nie mają znaczenia tak długo jak masz dobrą strategię. Działa to trochę zbyt efektywnie, bo chwilę później Sawyer walczy z liderką specjalizujących się w typach baśniowych Bagonem. To jest Valerie. Potrafi się ona komunikować z Pokemonami.
てててね、てて
Nauczyła się tego, bo od zawsze sama chciała zostać Pokemonem. Dlatego wszystkie ubrania, które tworzy, to fursuity? Okej, przechodzimy do walki. Sylveon kontra Fletchinder. Ptak ten zna stalowe skrzydło, więc jest to całkiem niezły wybór. Zostaje schwytany we wstążki Sylveona, ale nie jest to coś, czego nie da się podpalić. Udaje się z nim szybko poradzić i na scenę wchodzi Spritzee. Ptaszek aktywuje pokój sztuczek, w którym szybkość Pokemonów jest odwrócona. Ash ciągle rozkazuje Fletchinderowi używać nitroładunku, zwiększającego szybkość, co robi z niego coraz to łatwiejszy cel. Ale jest to część jego planu szybkiego przywalenia Spritzee po tym, jak efekt pokoju się skończy. I tak ptak pada. Nie ten, ten drugi. Ash wystawia Hawluczę, która jest słaba na typy baśniowe, bo bardzo mu zależy, aby utrzymać Saira w przekonaniu, że tak się powinno robić. Pokój sztuczek ponownie jest aktywowany. Hawlucha chwyta za Spritzee, aby móc przybrać jej tempo i wykorzystuje je, aby zaatakować nożycami, ruchem typu robaczego, który jest super efektywny na pokój sztuczek, stworzony przy użyciu ruchu typu psychicznego. Szczerze, bardzo mi się podoba ta logika. W normalnych warunkach Spritzee nie ma szans. Następny jest... A nie, nie, to był finałowy jej Pokémon. E, osiem na dziesięć. Widzimy zebranie kultu, którego liderka ma wizję, że Kalos czeka katastrofa, w środku której znajdą się Ash i profesor Sycamore. Jedna z kultystek dochodzi do wniosku, że no nic, trzeba ich zabić. Powstrzymuje ją liderka kultu oraz Sali, Olympia, która zauważa, że Frogadier Asha posiada tajemniczą moc. Kiedy reszta Frogich się bawiła, Frogi Asha trenował, aby być najlepszym jak nigdy dotąd nikt. Wiedział, że nie osiągnie tego sam, dlatego szukał trenera, z którym będzie dzielił cel oraz miłość. Ta więź przerodzi się kiedyś w nową moc. Przechodzimy do podwójnej walki. Meowstic samiec i Meowstic samiczka kontra Talonflame i Frogadier. Meowstiki używają kombinacji pomocnej dłoni oraz wizji przyszłości, ruchu zwiększającego moc partnera i ataku, który uderza ze sporym opóźnieniem. Okazuje się, że samiec posiada umiejętność psotnik, która pozwala mu użyć każdego ruchu statusowego, zanim Pokemony Asha zdążą wykonać atak, dzięki czemu może się przed nimi lepiej bronić. Ptak i żaba nie mogą sięgnąć celu, nie mogą uciec przed psychoszokiem i kiedy są gotowi na kontratak, z zaskoczenia nadchodzi wizja przyszłości. Sytuacja wygląda nie najlepiej, dlatego Ash obgaduje strategię z Pikachu. Talonflame chowa się za ścianą Frogadiera stworzoną podwójnym zespołem, co pozwala mu zaatakować z zaskoczenia. Prawie zostaje w zamian sparaliżowany, ale żaba przyjmuje cios na siebie. Olympia wystrzeliwuje kolejną wzmocnioną wizję przyszłości i przechodzi do ataku. Frogadier robi za wsparcie dla ptaka, aby ten mógł dotrzeć do celu. Kiedy wydaje się, że walka zaczyna iść po myśli bohatera, paraliż o sobie przypomina i wizja uderza po raz drugi. Olympia zasadza trzeci ładunek i ponownie atakuje. Aby móc tego uniknąć, Frogadier wskakuje na Talonflame'a. Śledzące ich ruchy są przekierowane na oponentów, którzy są wystrzeleni w powietrze i przechwyceni w sam raz, aby oberwać ich własną wizją przyszłości. I nie jest to zbieg okoliczności. Ash poprosił Pikachu, aby obliczył czas od wystrzelenia ataku do jego aktywacji, kiedy Olympia go użyła po raz drugi, aby go samemu wykorzystać, kiedy zrobi to ponownie. Talonflame wykańcza jednego Meowstika, Frogadier ma problem ze zrobieniem tego samego, ale kiełkująca w nim moc daje mu wystarczająco siły na ostatni atak. W podwójnej walce Ashowi jakimś cudem udało się użyć trzech swoich Pokemonów w sposób, który nie łamie reguł. dziewięć i pół na dziesięć.
Ash jest gotów wyzwać ósmego i ostatniego lidera sali do pojedynku. Jest nim Wulfric, specjalista od typów lodowych. Natychmiast przechodzimy do walki. Abomasnow kontra Hawlucha. Całe pole bitwy obejmuje grad, ale tyle nie wystarczy, aby ptak miał problem z lodową abominacją. Drugi wychodzi Avalugg i z nim jest już większy problem. Jest to niesamowicie wytrzymały Pokémon z umiejętnością, która sprawia, że grad ma dla niego właściwości lecznicze. Hawlucha nie może się przez niego przebić. Następny wychodzi Talonflame. Jego szybkość dużo mu tu nie da, bo ta bryła lodu nie ma problemu być wolniejsza. Avalugg używa lawiny, ataku, którego moc wzrasta po tym, jak użytkownik został zaatakowany. Tak kolejny ptak przegrywa to starcie. Ostatnim Pokemonem Asha jest Greninja i posiada ona specjalną moc, o której wspomniała Olympia, pozwalającą jej na przemianę w Ash Greninja. Ta forma jest szybsza, silniejsza i sprawia, że wszystkie wrażenia Pokemona odczuwa również Ash. Bohater jest skupiony na szybkim skończeniu walki, ale bezmyślne ciągle atakowanie kończy się porażką. Całej tej walce przyglądał się Sawyer, który zdobył już swoje osiem odznak i niedawno nawet pokonał Asha, więc mentalnie nasz bohater nie jest w najlepszym miejscu. Nie jest to pierwszy raz, kiedy przegrał walkę o odznakę, ale przegrać z Sawyerem? Nigdy się tak w życiu nie upokorzył i ciągle mu to siedzi w głowie. Gubi się w lesie i reszta bohaterów idzie go szukać, bo pogoda zaczyna się pogarszać. Pikachu spotyka zespół Ery, ale bez wsparcia Asha jego pioruny nie mają żadnej energii, więc ci przestają się nim interesować. Ash ratuje Spipę z zamieci i go ratuje Greninja, po czym jakimś cudem ją przypadkiem upuszcza z klifu, ale pozwala to dwójce wreszcie się w pełni zsynchronizować i osiągnąć szczyt swojej mocy. Czy było to zamierzone? Kto wie. Pikachu spuszczało moc zespołowi R i oni są szczęśliwi, że jednak nie zmarnowali ostatnich osiemnastu lat za nim ganiając. Czas na rewanż. Bergmite kontra Pikachu. Przeciwnik nabiera prędkości, ślizgając się po lodzie i spowalnia Pikachu lodowym wiatrem. Następnie zwiększa swój atak zaostrzeniem, stając się bardziej kanciastym. Mysz biega w kółko, aby się rozgrzać i odzyskać swoją szybkość, po czym po prostu wykańcza oponenta. Następny wychodzi Avalugg. Mimo niezłych prób, Pikachu tutaj odpada. Kolej na Talonflame'a, który próbuje wyciąć Avaluggowi kręgosłup. Zwalcza lawinę używając ognistego ruchu tuż przed oberwaniem atakiem, jest w stanie wreszcie pokonać lodowego giganta. Zostawia to już jedynie Abomasnowa, który eliminuje ptaka, zanim ten ma okazję go tknąć. Ostatnim Pokemonem Asha jest Greninja. Teraz jak w pełni opanowali transformację, bez problemu spuszcza łomot przeciwnikowi. Wulfric odpowiada własną transformacją, mega ewoluując Abomasnowa. Jego moc znacząco wzrasta i zamraża każdy ruch skierowany w jego stronę. Ash używa więc zamrożonych ostrzy jako łyżw, rozprasza przeciwnika i zadaje finałowy, finałowe kilka ciosów. I w ten sposób trafia w jego ręce ostatnia odznaka. osiem na dziesięć. I oto Kalos, region z najbardziej spektakularnymi pojedynkami. Ash doświadczył tu nowego wymiaru walki, między innymi dzięki mega ewolucjom. Ale tuż za rogiem czeka na niego kolejna nowa mechanika walki. Co wy myślicie o tych walkach? Możecie mi dać znać w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.